Siemano, zaczynamy następne skrzydło. Wczoraj była premiera, właściwie to dzisiaj w nocy o dwunastej była premiera, więc lecimy z ostatnim skrzydłem. Tak jak obiecałem, chcę się wyrobić na dokładnie na dziś. Myślę, że damy radę to wrzucić. Kupujemy. To świetnie, wszystko dobrze, kasę mamy. Pozbierałem. Dobra. Jak zwykle połatamy. Cyk, cyk. Trzy bossy.
At last, the top of the tower.
No cóż za zaskoczenie. No kurde, jakieś portale śmieszne.
Find the right portal and bring back Medivh.
Ten coś mówi. Będzie były trzy bossy? Będzie. No to zaskoczenie nie.
Party guests in the master's chambers!
Fight Varan.
Keep out!
Mhm. Oba playery mają plus trzy do spell poweru, więc weźmiemy sobie tego Tempo Mage'a. Jak mamy spell power, to poszalejemy. Nie wiem, czy się uda to w ogóle trawić, zabić, zrobić. Ale mam taką skromną nadzieję.
Versus the Shade of Aran.
Trade of a run. Oh yeah.
I'll teach you respect!
No, powiedziałbym, że prawie dobre rozdanie.
You asked for it.
Wymienimy to i to. Kaszel palacza. Yy, druga, trzecia.
Hello.
Może coś dojdzie. Out, out.
I don't.
No loud music in my tower!
Od razu ma dziewięć.
Ah, meet Aran, the curmudgeonly ghost.
Okej. Okay. Aha. Cztery takie mośki. No spoko. Jak my przez to przejdziemy? Wrzućmy tego.
Let's make magic.
Let's make magic.
I am not some simple jester! I am Neela Saran!
Okej. <clears throat> Okay. No kurde. No to słabo. Ale wyrzucił tamto, wyrzućmy to. Wyrzucił tamto, sądzę, że już może nie mieć jakiś taki. Za cztery. Tak bym to wyrzucił.
Let's make magic.
I to. Nie wiem, zabić to.
Job's done.
Co?
Burn, you hooligans!
Proszę? What the fuck? Co to w ogóle było?
The dragons have devoured the buffet, and now they're eyeing the Murlocs.
Fajny sekret, nie? Dobrze, że wiem, z czym gram. Arcane Blast. Nie no, jasne, stary. Nie krępuj się. Zrobimy sobie smoka. Okej, nie jest źle. siedem i sześć razy plus to.
No w sumie chyba wszystko pozabijałem. No to nice tu.
Give that minion a turn to get ready.
Niestety mamy tylko jednego tego ziomu. Tego ziomu tylko jeden nam został.
Master is mighty, but I have powers of my own!
Na niego pójdzie Firebo- Fireboru. Albo Frostu Boltu. Frostbolt nawet na niego pójdzie. Fireballa szkoda. Proste, że... Bum bum. Najbardziej niebezpieczną kratkę. Ciekawe, ile on będzie miał tych trzynaście, czternaście, piętnaście. Dorzucę sobie trochę speli. Ice Block, żeby nie umrzeć. To za siedem. O, następny spell. Ciekawe, co to za spell. Nie znowu jakiś z dupy. Ja mogę go wykończyć spellami. dziewięć, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. No nie mogę. Ice Barriera. Tym bardziej go nie mogę wykończyć spellami. Więc dorzucę sobie to. <clears throat> I nawet tak to zrobię, żeby mu zbić wszystko. W następnej turze powinniśmy wygrywać. Albo i nie. Ragnar the Fire Lord. Wrzucę sobie Ragiego. A mu by nie jak tak. Niech strzeli za osiem. Pyroblast. Okej, w Ragiego, spoko. Ale my teraz Pyroblastem w niego i... Adios muchachos! Meine Freunde. No to było proste, nie powiem.
The portal's in the next room. We're just in time.
Trochę karpioszek. Co my za to dostaniemy? Aha, smoka i babkę od smoka. Za to dostaniemy Impa i Iron Forge Portal. A za to dostaniemy trzy tam.
Netherspite rules all of Karazhan's portals.
Co to ma?
We need his control device.
Give your hero plus trzy attack this turn. Hero power. To dwa. Okej. Midrange Hunter, udawało się to. Czemu by nie? Spróbujmy nim jeszcze raz.
Rexxar versus Netherspite. Who disturbs my research?
Okej.
Let the hunt begin.
Let's the Hunt. Wszystko wyrzucam. Żadnej z tych kart nie zostawię. Uważam, że to było słabe rozdanie. To rozdanie jest trochę lepsze, aczkolwiek ten lew mi tutaj w ząb nie pasuje. <clears throat> What the fuck?
Those beams empower the dragon. Use minions to block them.
The character is the red beam was in fury. Character in blue beam can only take one damage time. Co to jest?
My experiments!
Topię żabę.
Leave them alone.
A! Taka zasada. Ja muszę po dwóch stronach, bo inaczej on ma immune.
So much to learn.
Aha. I zaatakuje w tą. O kurde. A jeszcze w taki sposób. A nie no. Odbiera ten. Czy zabiera mu życie? Ile on ma, kurde? On ma Wind Fury? Aha. Dobra, wiem. On ma Wind Fury, bo...
To my side.
Taka zamiana. A... Dobra.
Stop touching the portals. The flux modulations are precise.
Teraz on będzie miał Wind Fury tylko, ale przyjmie więcej obrażeń.
Just tell us which one has Medivh.
Mhm. Kurde. Good option. Moonfire. Okej, ale to i tak przyjmie tylko jeden obrażenie. Tylko jedno obrażenie przyjmie. Misia. Mamy czwórkę. Niestety muszę rzucić to.
To my side.
Nice. <clears throat> Nie powiem, dość ciekawie wymyślona walka. Heroic pewnie będzie mordęga. Okej, spoko. Dwa razy przyjmiesz, dziesięć obrażeń na ryj. No bo już się bałem. Rzucę sobie tego.
It's getting hot in here.
Będzie miał Wind Fury.
I don't have enough mana. I hunt alone.
I teraz on, z tego co wiem, przyjmuje normalnie i może tylko raz atakować. Kurde, ciekawe.
Oh, sounds fun.
Naprawdę ciekawe.
Go join it and leave my portals alone.
I jak taunt się tu uda na tym, na tym blue portalu, to jest w ogóle...
We need those portals. Guests are tossing tomes into the mana pool.
Tak. Cokolwiek to znaczy. Raf. Okejka. Aha, i możesz dwa razy zaatakować, ale już nie możesz. To sobie tu wrzucę. Jesteśmy blisko wygranej. O, misplayowałem? Nie. Myślałem, że zrobiłem misplaya, ale jednak nie. Co on ma auto? Ma takie słabe karty, że cały czas wrzuca to? No dobra, spoko. No ale to i tak wygrałem, nie? Ciekawe jak Hero jest trudne. Aha, on ma spele.
Jak on ma tylko spele, to dość słabo, ale szybka bitwa, szybki mecz. Szybko został pokonany.
Well done.
Nether Spire, Bookworm, Gejo.
Just recall how this functions.
Gramy z Medawem.
We've done it.
Aha, Free Medivh.
Open the portal and let's get this party started.
Dobra. Malchezaar Imp. No to to by mi się przydało, bo to jest... Akurat Malchezaar Imp jest potrzebny do Discard Warlocka. Bardzo chętnie bym sprawdził ten deck. Spróbujmy Dragon Warriorem. Czemu by nie? Spróbuj. Dragon Warrior powinien się sprawdzić w miarę ok.
This is it.
Dobrze. Jest portal. Yy, aha.
Oops, wrong portal.
Wrong portal.
Fight the orc so I can try again.
Aha. Wildex. Warrior. Warrior. Przepraszam, Warrior.
Before the Horde!
Szarża. To wyrzucę. Chyba nawet zostawię. Nie wiem, z czym gram, nie wiem, co to jest. Za deck. Czym ona będzie grała? To jest.
Sorry.
Aha, trzy dwa ork.
Take care of this one, and I'm sure I can find the right controls.
Dobra, trzy dwa ork jest jeszcze ok, bo slamem można to zabić. Gdybym naturalnie chciał. Mhm. To oni tam. No dobra. Ciekawe, czy babka ma samych orków. Ciekawi mnie to. Ale on jest bez... Okej. To spoko. To jest bez szarży. Myślałem, że będzie z szarżą. Tak to zróbmy. Na następną turę mamy slama, mamy tego. Mhm. Tak, myślę, myślę. Sir Płetwim Mygilton.
Force the orc back so we may open another portal.
Zróbmy tak. Zmieńmy sobie Hero Power. Shot. Wrzućmy sobie gula. Mogłem tym zrobić, ale <clears throat> no pewnie to zabiję. Nie wiem, czy od nowa się zacznie. Nam się od nowa zacznie ten hmm. bitwa i jak, że tak powiem, przywoła kogoś, dokładnie Prince Malchazara, to czy będę mógł od nowa sobie zacząć grę? Nie. Dobra. To jakoś bardzo trudne nie było. Okej, umarła.
Excellent. Now, let's see if this one works.
Aha. Dobra. Minie.
Karazhan.
Time for the party.
Just in time for the party.
Ah, a guest.
Meda.
Please take care of the demon, would you? I have a party to host. Here, borrow my staff.
Proszę.
It controls the portals. Just don't scratch it.
Weź mojego staffa. Summon A sześć sześć A B S. I Twisting Nether od razu z samego, z samego początku i on ma osiem many. Nie, wspaniale. Tak rzucę spela? To za spell summon random minion. Aha, za spela. Powiem za spela to na razie trzymamy, nie rzucamy tego nigdzie.
I hear the music, the divas, the party. Tonight is my night.
Przepraszam. Mam tutaj podpowiadacza obok. I majnę podpowiadacz mi tutaj podpowiada. Chłe, chłe. No nie, nie Siphon Soul, dziadu, jeden bury. Co za gnój. Yy, Blood to Ichor, no spoko. <clears throat> Farian. Farian jeszcze okej. O. Zdejmijmy to.
You're not that sharp.
jeden, dwa. Zdejmijmy sobie to. dwa.
I have big plans.
<clears throat> jeden, jeden. Strzelamy w twarz. Dobra, no i mamy cały stół
You face
Ziutków. On oczywiście przyzywa następnego Abyssala, bo
but the legions I command.
właśnie musiałem się tutaj posilić. I jak on się nazywa? To jest Gehennal. Dobrze, że gram po ang- w angielskiej wersji. Sukub jeszcze. <clears throat> Power Overwhelming, pewnie lepiej wrzucić. sześć sześć sześć. Myślę, czy ja to jestem w stanie pozabijać? Raczej nie. Tu to tu, to tu, zostanie to to. No i to tak może być.
A little cut.
pięć, sześć.
A little cut.
Nie no, zabiję wszystko. Zabiję sobie wszystko. Rzucę sobie tego. I zaatakuję. Niech teraz on się martwi. Aha, deal for damage, deal for damage. Za cztery. Tail. Aha, bo jako Prince Malchezaar on nie ma nic innego. Nice. Ale spokojnie jak na wojnie. Aha, bo już nie mam tych. Mój Abyssal się skończył. Tak. Tak. Tak i tak. A w tym momencie nie jest w stanie mi... Oj. No tak, on milion buraków.
Surely you did not think you could win.
Draw... Co? Demonic Presence. No, nieźle. Tego się nie spodziewałem, przyznam się szczerze. Okej. Malchezaar. Slam. A Slam jest akurat spoko. Co ja trafię? Zabiję, to zostanie jeden życia.
Zabiję sobie to, zabiję sobie to, sobie to, zaatakuję tu, strzelę tutaj. <clears throat> W tym momencie nie ma jak się przebić przez dwa sześć, więc powinno być spoko. Okej, cofam to, co powiedziałem. Gorehowl. Nice. Nie wiem, czy to wygramy. Fireworks. Niestety nie mamy smoka. No i pewien problem. sześć dziewięć. <clears throat> Jakbym miał smoka, to bym mu wrzucił taunta. Ale nie mam i przegrałem. Zaczynamy od nowa. Ciekawe, ile razy będziemy do tego podchodzić. Trzeba dobre spele sobie postawić na później. Tak myślę, ze wszystkich deków chyba to będzie najlepsze, bo yy, nawet jak mi poumierają karty, to potem mogę je przyzwać N'Zothem, więc może.
Cower before the Horde! The light shall bring victory.
Jakaś ósemka za zero. Nice. Gdzie to wyrzucamy, to mi jest niepotrzebne. Trójeczka. Coś na broń. Spoko. To nie wiem, czy tego rzucać, czy zostawić go na Gorehoula.
Sorry. Take care of this one, and I'm sure I can find the right controls.
Raczej go sobie zostawimy na Gorehoula. Ten Gorehowl to porobi. To porobi so much, nie?
Welcome to the exhibit!
Wrzucamy kuratorka. Yy, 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 na trzecią turę, na czwartą turę, na trzecią turę sobie go wezmę. Za trzy, trzy na cztery, spoko. Trójka. Injured Blade Master. Okej. Sylwana.
The damned stand ready.
To sobie tego i
For Black Hand!
Okej, Orek. Zabijesz? Nie zabijesz. Ale to akurat w porządku.
Force the orc back so we may open another portal.
Mhm. Teraz tak. Mogę sobie wrzucić ją.
My fate is sealed.
Zabić sobie to. I to przeżyje. To jest spoko. Teraz on musi... No dobra, Death White. Może zaatakować to i to. Mhm. Okej. Flash Heal. No i to Flash Heal'a można by było użyć. Albo rzucić. Będzie pięć. Ma sześć. <clears throat> Nawet tak zrobię.
My fate is sealed.
W tym momencie on nie zabija mnie. Okej, teraz już mnie zabija.
Nie pomyślałem. Myślę, Sylwanę sobie wrzucimy. No, Sylwanę sobie wrzucimy.
I have no time for games.
Zobaczymy, czy mają jak zabić.
Oh, so many portals. I wonder what is in this one. Oh, that's the tentacle world.
Mhm.
We definitely don't want that.
What you want?
Tentacle War. Okej. O. Nie wiem, czy zabijesz Sylwanę. Nie zabijesz Sylwanę. Myślałem już, że, że może jednak White Pyromancer.
Embrace. Let none survive.
Dobra, używamy to. No dobra, teraz mamy trochę gorzej. Prince Malchezaar i Sylwana umiera od razu.
Back to Karazhan, just in time for the party.
Gość ma osiem many i od razu dostaje pewnie z automatu.
Here, borrow my staff. It controls the portals. Just don't scratch it.
Nie mam chyba za dużo speli tutaj, więc takim średnio. Ma ósma tura i dobiera Twisting Nether.
Out of my way, fool!
Jak zwykle. Dobra, Twisting Nether to akurat nie jest niezbyt fajne. Drugi shade. Poleczmy się. Na Gorehoula mamy gluta, także może dobierać.
Music, the Medivas, the party.
Ten będzie Abyssal, będzie bolał.
Tonight is my night.
Ten Abyssal będzie bolał.
I shall be your undoing.
To? I chochlika dostaje, serio? Gość ma Abyssala, no kuźwa.
Mm, you're in trouble now.
O, to chyba zły deck na to. Tak myślę, że tutaj jest bardzo zły deck. <clears throat> Trójka niech przyzwie.
I serve the Fire Lord.
Spoko. Szkoda, że nie mogę nic z tym zrobić. Chyba że zrobię to tak. I mam nadzieję, że to dostanie. To dostań.
You face not Malchezaar alone, but the legions I command.
Aha, on nie atakuje. To dziwne. Dziwne, bardzo dziwne. Okej. To sobie przejmę Corruption. <laughs> Na to. Aha. Entomb. Entomb by był spoko akurat. Nie wiem, jak tego pozabijać. Chyba że trafi dobrze.
I go on.
Sobie zentombuję, przyzwę coś za sześć.
Makar.
Kern. Super.
The Earth Mother is near.
Bez kitu super, nie? Yy. Tak. Tak.
I go and slay
Tak. I tak. <clears throat> A nawet nie. No tak zrobię. O, mogłem sobie tym go zabić, ale... <clears throat> Void Walk. No się.
Nie wiem, czy jestem w stanie go... Fajnie, okej. Dobra. Plus dwa health'a. Za jeden.
You wanna cast a spell?
Aha, jeden, jeden. I od razu umiera. Nice. Mogę sobie to zabić. Yy, zabiję to. Żeby to ładnie wyczyścić wszystko. <clears throat> Zabiję. I tak to umrze. Rzucę sobie to, uleczę się i zaatakuję. Zobaczymy, co będzie dobierał on. Kurde, problem jest te sześć sześć. To jest straszny problem. <clears throat> Jeszcze Siphon Soul, no co za dziadyga. <clears throat> Jeszcze to ma siedem życia, nie? Że te dwie karty poświęcić, żeby to zabić. Mamy Chillmawa. sześć. Nie wiem, czy mogę to tak zrobić. Sobie Chillmawa. Zaatakuję sobie w twarz go. Się uleczę. Serio drugi Siphon Soul. No kurde. No i ja pierdzielę. Gość, co ma fart, nie? No jeszcze to. N'Zoth, spoko. Naprawdę spoko. Bo wrzucamy teraz N'Zotha. Chodzi wszystko, co było. Wana, no świetnie. Posypaliśmy cały stół. Spoko, stary. Ma siedem życia. W najgorszym wypadku przyzwę impa sobie. Ja chcę sobie przyzwać impa.
My fate is sealed.
Na pewno chcę to zabić. Więc jak pewne, że to zabić. cztery sześć. cztery cztery. Nie. Nawet nie chcę tego, kurde, zabijać. Po prostu tak polecę.
Let none survive.
Nie wiem, czy nie miałem litala. Miałem lital. Trzeba było bić na twarz. Mój błąd. Ale chyba to wygraliśmy. Nie sądzę. O właśnie. Nie sądzę, żeby miał coś. dwa, cztery, pięć.
Let me change your mind.
Zastanawiam się, czy mogę to przyjąć. Nie mogę to przyjąć. No właśnie.
Let none survive.
Zobaczmy, co nasza Sylwana nam przejmie. Nawet nieźle. Zobaczmy, co byśmy dostali. Gorehowl.
By the light!
To jak Gorehowl, to Gorehoulem go wykończamy. Oh yeah! Wygraliśmy. O, tylko ostatni boss sprawił jakiś problem. Malchezaar Imp, Iron Forge Portal.
Come on!
No i spoko. I zrobiliśmy cały Karazhan.
Party time!
Bum. Violet Illusionist, Malchezaar i Med the Guardian. Dwa nowe Class Challenge. O, rozpędzamy się.
You did it!
Oh yeah.
I can't believe the party started on time.
Dobre party.
Could you come back next week?
No i super, no i świetnie, i wspaniale.
It's Medivh's birthday and uh, I need backup.
Zrobione całe. Także dzięki wielkie za oglądanie tego ostatniego skrzydła. Myślę, że dzisiaj ostatnie skrzydło wrzucę, a jutro pojawią się Class Challenge albo w jednym odcinku, albo w dwóch. Zobaczymy, ile to czasu zejdzie. W każdym razie tutaj Wam dziękuję i do zobaczenia, mam nadzieję, jutro. Na razie, siema.